Trzy, dwa, jeden, akcja.
Gdybyś miał wrócić do jednej z byłych drużyn, wybrałbyś Ago czy Wisłę?
Ago.
Czy są dziennikarze esportowi, których nie lubisz?
R- raczej nie.
Który z polskich zawodników najbardziej ci imponuje?
Snax.
Czym?
Sprytem i znajomością gry.
Fotka w Sosnowcu czy pod Pałacem Kultury?
No, Pałac Kultury to taki już mój znak rozpoznawczy, to chyba pod pałacem.
Snatchie czy Hades?
Mm. No i to tu mnie macie. <laughs> Chyba Snatchie, przez to ile czasu z nim grałem i wiem, że też, też go stać na wiele.
Jeśli polska drużyna ma osiągnąć sukces międzynarodowy, to musi być w niej P H R?
Myślę, że nie.
Gdzie widzisz siebie za pięć lat?
Jeśli jeszcze skill pozwoli i głowa, no to dalej na graczu, a potem może jakaś trenerka.
A kto jest najlepszym trenerem w Polsce?
Pomidor.
A kto jest najlepszym graczem w Polsce?
Mm, Snax.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Już?
Już.